No i siemano mordeczki, witam Was w kolejnym dniu zmagań na Mistrzostwach Europy do lat 18 w piłce wodnej. Wstaliśmy sobie rano, dzisiaj troszeczkę może dłużej było pospać, śniadanie dopiero o 8:30. Potem mamy odprawę, analiza meczu wczorajszego z Francuzem, wyciągamy wnioski i słuchajcie, lecimy sobie dalej. Czeka nas jeszcze dzisiaj trening taktyczny i wieczorem o godzinie 19 czasu rumuńskiego, 18 czasu polskiego ruszamy, słuchajcie, na bój z gospodarzem tej imprezy, drużyną Rumunii. Wczoraj Rumuni przegrali z Turcją jedną bramką. Mamy za sobą też ten mecz, obejrzeliśmy, zobaczyliśmy, jak Rumun gra, gdzie ma mocne strony. Także mam nadzieję, że ten mecz wyjdzie nam dużo, dużo lepiej niż z Francją. A Ciebie zapraszam na dzień od kuchni i mecz z Rumunią. Elo. Łapiemy naszego fizjoterapeutę Kuba. Jak wczoraj chłopcy, jak zdrowie chłopców po wczorajszym meczu?
Na szczęście, podobnie jak w Herceg Novi, bez większych urazów, jakieś tam małe, drobne kontuzje, z którymi staramy się na co dzień walczyć.
Jak?
Chłopcy się trochę muszą regenerować, odpoczywać, a ja im będę pomagał w tym, żeby byli gotowi w 100% na każde kolejne spotkanie.
Czy informacja konkretna dla widzów, wszyscy zdrowi, i dla trenera, wszyscy dostępni dla trenera.
Wszyscy zdrowi, przede wszystkim nie ma bólu.
Panowie, ej, poczekaj, 9:30 na dole. Zaraz pani mam jeszcze potwierdzić. Widzimy się w tej sali na analizę, dobra?
Smacznego. Jak tam, Igor?
W porządku.
Jak nastawienie na Rumunów?
No, jak zawsze trzeba dać się wszystko i wygrać, tak.
Okej, no to lecimy. Trenerze, jak tam?
Witam. Wszystko gra. Szykujemy się na mecz z gospodarzem. Wczoraj coś.
Dawaj, była dwa głębokie.
Nasz fizjoterapeuta, szaman.
No i wczoraj troszkę nam nie poszło. Francuzi zaskoczyli nas. Troszeczkę byli lepsi, technicznie mocniejsi. Ale nastawiamy się dzisiaj na mecz z Rumunami i taka fraza, idziemy z nimi.
No i kochani, lecimy sobie na poranną sesję treningową. Potrenujemy troszeczkę taktykę, przewagę, to co zawiodło w meczu z Francją. Także pracujemy. Zapraszam na parę urywek z treningu. Będzie na pewno na co popatrzeć.
No i mordeczki, po obiedzie, odpoczynku lecimy sobie na mecz. Ja łapię, słuchajcie, pana kapitana. Tak, Paweł, jak tam przed meczem z Rumunią?
No lecimy na mecz, mam nadzieję, że uda nam się pograć dobrze, wygramy, mam nadzieję. Jest z nami dzik, jest dobrze i lecimy.
Bez stresu, Marcin.
Cieszymy się grą! Jesteśmy drużyną, co by się nie stało, jasne? Lecimy! Jedziemy! Dobra, dawaj, dawaj. Polska! Bułgaria!
Bloki, nie dać się zgubić, ej, patrzcie, patrzcie, że tu się przesuwa, tak, żeby zostawić blok. Tutaj od skrzydeł, bardzo proszę.
O, siemano mordeczki, ja troszkę zaspany, 7 rano, kolejny dzień, kolejne wyzwania. Wczoraj dobry mecz z Rumunią, niestety przegrany jedną bramką z gospodarzem turnieju. Bardzo mało czasu na regenerację, więc chłopcy bardzo szybko udali się na kolację i wypoczynek. Także położyliśmy się wcześniej spać. Dzisiaj, tak jak mówię, 7 rano, śniadanko i ruszamy na mecz z Turcją, słuchajcie. Mecz z Turcją, który bardzo dużo może wyjaśnić w grupie. Walczymy, chłopcy na pewno są mocno nastawieni na dobry mecz, dobre granie. Wczoraj weszliśmy na dobre tory, więc idziemy na śniadanko, słuchajcie. Potem mecz z Turcją i lecimy z tymi mistrzostwami, słuchajcie. Bądźcie z nami w dalszej części odcinka.
Dobra, my już po odprawie, chłopcy wychodzą, lecimy na mecz z Turcją, pełna moc. Jesteśmy po odprawie, więc wszystko wiadomo, co mamy grać. Ruszamy, panowie i panie.
Nie odpuszczamy, nieważne co by się...
Husaria!
Husaria!
Brawo, Kajtek, brawo!
Man of the match! Man of the match! Anton! Yeah! Yeah!
No i słuchajcie, kochani, mamy to, walczymy o ćwierćfinał. Rumunia przegrana niestety po bardzo dobrym meczu jedną. Turcja wygrana, jak widzieliście, wielkie emocje, wielka radość. Także meldujemy się w barażach o wejście do ćwierćfinału, do wejścia o najlepszą ósemkę. Więc zapraszam już teraz na kolejny odcinek, czyli mecz z Grecją. Ja się z Wami żegnam, pamiętajcie, subskrybujemy kanał, lajkujemy, komentujemy. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało. To bardzo ważne tutaj dla nas, żeby rozwijać ten kanał i polską piłkę wodną. Trzymajcie się, mordeczki, miłego dnia, wieczoru. Elo.